Jeden z polskich utalentowanych pięściarzy z dosyć burzliwą historią opowiadał, że kiedy wiele lat temu spotkał w swoim życiu Pana Jezusa, to tak stwierdził, że skoro już jest Jego uczniem i chce nim być, to powinien w swoim życiu coś zmienić. No i tam zrobił kilka postanowień, a innym z takich postanowień to było to, że rozpocznie od rezygnacji z wulgaryzmów, które w jego środowisku były czymś zupełnie normalnym. No jego trener, który również był wierzącą osobą, to wprowadził w klubie takie zasady, że nie pozwalał przeklinać na treningach. A wiadomo, że w takim męskim, czasem takim ulicznym środowisku związanymi ze sztukami walki, no to wulgaryzmy są na porządku dziennym, często traktowane niemalże jako znaki interpunkcyjne. No i pewnego razu na trening przyszedł kolejny zawodnik, no i przeklnął, a trener mówi: tu się nie przeklina, i pokazuje palcem na mały obraz Pana Jezusa, który stał w kącie. A ten chłopak nie wiedział, że to obraz Pana Jezusa i taki przestraszony pyta: ale co tam jest, kamera? A trener mówi: tak, tam jest okno na cały świat. I bardzo trafne spostrzeżenie, że Pan Jezus jest oknem na cały świat, a spotkać Jego to znaczy otrzymać nadzieję. Norweski biskup Erik Varden powiedział, że mieć nadzieję to ufać, że wszystko, nawet niesprawiedliwość, może mieć sens i cel. Światło świeci w ciemności, często jej nie eliminując. To dopiero się stanie w nowych niebiosach i w nowej ziemi, gdy nie będzie już nocy, ale dopóki żyjemy, ciemności zawsze będą. Jezus Chrystus jest nazwany w Ewangelii światłem, a wiemy, że światło w Biblii jest symbolem Boga. Psalmista mówi: Pan jest światłem i zbawieniem moim, kogóż miałbym się lękać? A Chrystus już wprost określa siebie jako światło w 8 rozdziale Jana: ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. I to On jest obrazem Boga niewidzialnego. Uroczystość Objawienia Pańskiego przypomina nam, że Jezus objawił się całemu światu jako Bóg. Nawet imiona tych trzech króli, one są wzięte z tradycji, odnoszą się do całego ówczesnego świata. Kacper to imię pochodzi z języka perskiego, Melchior z języka hebrajskiego, a Baltazar oznacza Greków, czyli cały ówczesny świat przychodzi, aby oddać Bogu cześć. I mamy różnego rodzaju objawienia, przez które odkrywamy Boga.
Jest tak zwane objawienie naturalne, czyli że obecność Boga poznajemy przez świat, w którym żyjemy. Przykładowo, wchodzisz do budynku i widzisz, że on jest świetnie urządzony, z wyczuciem smaku, piękna, z jakąś harmonią. I rozum ci podpowiada, że to nie może być przypadek, ale musi za tym stać jakaś osoba, która o ten dom zadbała. Poznając świat, poznajemy działanie Boga. Święty Paweł podkreśla, że Bóg w historii na różne sposoby i wielokrotnie objawiał się człowiekowi. I On zawsze jest tym, który działa jako pierwszy. Czyli jeżeli odkrywasz w sobie pragnienie poznania Boga, to znaczy, że Duch Święty już w tobie działa. Bo nikt z nas nie mógłby Boga szukać, gdyby On nas najpierw nie znalazł. Bóg objawia się także przez wydarzenia. Tak objawiał się prorokom, starotestamentalnym prorokom jak Mojżeszowi, Abrahamowi, Eliaszowi, ale też tak objawiał się na przykład świętemu Dominikowi. Kiedy Dominik spotyka w karczmie Katara, człowieka, który szukał Boga, a miał jego fałszywy obraz, to wydarzenie było dla Dominika tak istotne, że po całonocnej rozmowie on odkrywa w sobie pragnienie, żeby założyć zakon kaznodziejski. No i przez kolejne wydarzenie, czyli zgodę papieża, Bóg objawia Dominikowi swoją wolę. Bóg objawia się w wydarzeniach. Ale objawienie Boga dokonuje się także przez nasze niezaspokojone pragnienia. No czujemy, że jesteśmy kimś więcej, że mamy w sobie tęsknoty, których nie jesteśmy w stanie całkowicie wypełnić na tym świecie. Natura nie tworzy pustych pragnień. W Starym Testamencie Bóg więc objawiał się na różne sposoby, ale ostatnim momentem jest objawienie się Boga w ludzkiej postaci, w osobie Jezusa. Jezus Chrystus jest obrazem Boga niewidzialnego. Ewangelista Jan w zakończeniu tego przepięknego prologu, który czytaliśmy w czasie Bożego Narodzenia, mówi: Boga nikt nigdy nie widział. To znaczy, że wszystkie te momenty objawienia Boga w Starym Testamencie to były przebłyski Bożej chwały, tego, co człowiek mógł na tym etapie zrozumieć. Natomiast jednorodzony Bóg o nim pouczył. Jednorodzony Syn o nim pouczył. Dopiero w Jezusie Chrystusie dokonuje się pełne i ostateczne objawienie, kim jest Bóg.
Jaki On jest wobec człowieka i co czyni wobec człowieka. I jest to pełne i ostateczne objawienie. Tylko Bóg w sposób najbardziej adekwatny może nam objawić siebie i może nam opowiedzieć o sobie. A to, co powie człowiek, będzie zawsze naznaczone jakimś brakiem, niedoskonałością, niepełnością. Dlatego to objawienie, które nam przynosi Syn Boży, jest pełne i doskonałe. W 8 rozdziale Ewangelii Janowej Pan Jezus mówi: kto zachowa moją naukę, ten nie zazna śmierci na wieki. I w tych słowach jest zawarta bardzo, bardzo głęboka treść. Bo kiedy przypomnimy sobie Ewangelię, kiedy prześledzimy sobie Ewangelię, to zauważymy, że Pan Jezus w tym, co robi i w tym, co mówi, ukazuje się jako Bóg. Przeciwnicy Pana Jezusa nosili w sobie dogmatyczne przeświadczenie, że żaden człowiek nie może być większy od Abrahama. A Pan Jezus przychodzi i mówi: zanim Abraham stał się, ja jestem. Co więcej, w tym zdaniu Chrystus przypisuje sobie nie tylko odwieczność, ale odnosi do siebie święte imię Boga. Mówi o sobie: ja jestem, co jest tłumaczeniem starotestamentalnego imienia Boga. Pamiętamy, że kiedy Bóg przemawia do Mojżesza, to właśnie w ten sposób definiuje siebie. Podobnie kiedy Pan Jezus uzdrawia, to jednocześnie odkrywa swoje bóstwo, bo władzę dokonywania cudów ma Bóg. Co więcej, Jezus uzdrawia nawet w szabat, czyli pokazuje, że On jest Panem szabatu. A innym razem widzimy, że potrafi nawet czytać w ludzkich myślach, co według Żydów czyni tylko Bóg. Dalej Pan Jezus mówi do uzdrowionego paralityka: odpuszczone są twoje grzechy. Pokazuje, że to On ma władzę odpuszczania grzechów. A przecież tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Jezus ukazuje się jako ktoś, kto posiada władzę taką jak Bóg. I na koniec widzimy, że Jezus jest również całkowitym Panem swojego życia. Jest ta kapitalna scena z Ewangelii, zarówno w Ewangelii Łukasza, jak i Jana, kiedy słuchacze Jezusa są zgorszeni i zbulwersowani, że On wypowiada imię Boga w odniesieniu do siebie. Więc biorą kamienie i chcą Go ukamienować. I ewangelista Łukasz dodaje: On jednak przechodzi pośród nich. A ewangelista Jan pisze: i wyszedł ze świątyni. Widzimy jakąś tajemniczą moc, która pozwala mu przechodzić nawet przez rozkrzyczany i nienawidzący go tłum. To Jezus decyduje o swoim życiu i jest całkowicie wolny. On mówi: nikt mi życia nie zabiera, ja sam je oddaję. To On ma całkowitą władzę nad życiem, ale i nad śmiercią. I bracia i siostry, sytuacja nie zmieniła się od wieków. Dzisiaj również ludziom się wydaje, że to oni rządzą, że są w stanie zapanować nad życiem, ale i nad śmiercią, a tak naprawdę wszelka władza należy do Jezusa.